Światowy Dzień Walki z Depresją obchodziliśmy w Gnieźnie w Centrum Kultury eSTeDe, gdzie zorganizowano prelekcję tematyczną. Rozmawialiśmy na ten temat z psycholog Moniką Burchard ze szpitala Pomnik Chrztu Polski.
Jakiekolwiek trudności natury psychicznej stają się coraz mniej wstydliwe, bo coraz więcej się o nich mówi i są coraz bardziej powszechne, ale na pewno dużą rolę odgrywa to, że coraz chętniej ludzie biorą udział w różnych wydarzeniach, coraz więcej funduszy jest inwestowanych też w to, aby promować przeciwdziałanie depresji, ponieważ te konsekwencje, które widzimy na skutek właśnie różnych trudności, z którymi ludzie w dzisiejszych czasach bardzo ciężko sobie radzą. W sensie takim, że żyjemy w ogromnym pędzie. Nie mamy czasu odpoczywać, nie mamy czasu pomyśleć o sobie, o swoich potrzebach, a służyć na przykład na rzecz innych osób możemy tylko wtedy, kiedy zadbamy odpowiednio o siebie. My bardzo często nie mamy tego czasu, żeby zadbać o siebie i to w konsekwencji doprowadza do wyczerpania, a jak my jesteśmy wyczerpani, to wszelkie nasze mechanizmy obronne po prostu się rozpadają, siadają, my nie mamy siły, żeby rozwiązywać problemy. To, z czym zwykle bez problemu sobie radzimy, nagle urasta do rangi takich trudności nie do rozwiązania. Dlatego tak ważne jest to, żeby też ludziom uświadamiać, jak ważny jest odpoczynek, tak po prostu, dobre jedzenie. I proszę mi wierzyć, że jeżeli skupimy się też na tych podstawowych aspektach życia, to nasze podstawowe potrzeby fizjologiczne będą zaspokojone. Na pewno będziemy rzadziej mówić o takim obniżonym nastroju, no bo też musimy rozróżnić obniżony nastrój na skutek wyczerpania oraz depresja, która jest na przykład na skutek różnych zmian biochemicznych.
Kogo wciąga, kogo wsiąka depresja, bo takie osobowości są zdefiniowane?
Na pewno osoby, które mają taką tendencję do obarczania siebie winą o różne porażki czy różne trudne sprawy, które się wokół dzieją. Osoby, które nie wykształciły pewnych konstruktywnych mechanizmów radzenia sobie z trudnościami. Chodzi o to, że nie mają w sobie na tyle poczucia siły własnej i takiej elastyczności też do radzenia sobie z różnymi umiejętnościami, ponieważ my tą siłę nabieramy na bardzo wczesnych etapach życia. I jeżeli ktoś przez wiele lat miał tylko takie negatywne, krytycznych słów się nasłuchał na swój temat, no to ciężko od niego później oczekiwać, że on będzie bez problemu radził sobie z różnego rodzaju trudnościami. Każdy z nas ma gorsze i lepsze dni. Pytanie, jak my sobie z tym radzimy. I nie każdy z nas ma repertuar mechanizmów, narzędzi, którym może sprostać po prostu tym oczekiwaniom, tym trudnościom. Takim dostępnym narzędziem czy czymś, co umożliwia uzyskanie wsparcia, jest po prostu otoczenie. W sensie życzliwi ludzie. To może być nawet jedna osoba, która powie, która nie będzie bagatelizować naszych trudności, która nas wysłucha, Która nie będzie próbowała na siłę forsować złotych rad, ale najzwyczajniej w świecie nam też po pierwsze uzna to, że cierpimy, a w dalszej kolejności spróbuje nam otworzyć oczy na możliwości, które mogą nam pomóc poradzić sobie z różnymi trudnościami. Bo czasami jest tak, że te mechanizmy czy narzędzia są na wyciągnięcie ręki, ale my ich nie widzimy, bo człowiek w kryzysie myśli troszkę inaczej. On mniej często widzi. On jest w takim poczuciu też beznadziei. I wtedy rolą nas jako osób wspierających te osoby to też jest wyłuskanie czegokolwiek z ich życia, aby tą nadzieję przywrócić, że jeszcze będzie dobrze, jeszcze będą dobre chwile.
A jeśli pójdzie źle, to jakie mogą być negatywne skutki depresji?
W najgorszym przypadku doprowadza to do myśli samobójczych i do samobójstw dokonanych, jak to się mówi fachowo, gdzie po prostu one są skuteczne. Tak, ale to jest taka już najbardziej skrajna forma. Ale przede wszystkim prowadzi to do trudności w życiu codziennym. Mam na myśli trudność z rozwiązywaniem zadań, na przykład w pracy. Mamy zaburzenia snu, wybudzamy się na przykład bardzo wcześnie rano i już dalej nie możemy spać. Wtedy jesteśmy zmęczeni i wtedy znowu to też wpływa na nasz nastrój, bo tak jak mówiłam wcześniej, że jednak to wyczerpanie i zmęczenie wpływa na to, że my jesteśmy mniej zdolni do tego, żeby podejmować różne wyzwania.
Ale pani zna osoby, które wyszły z depresji. Co mówią?
Na pewno każda osoba, z którą mam do czynienia, mówi, która przechodzi przez epizody depresyjne, mówi, że bardzo ważne było wsparcie wtedy, w sensie obecność innych osób. To, że w każdej chwili miały kogoś, do kogo mogą się zgłosić, komu mogą opowiedzieć o swoich trudnościach, ale to też nie jest takie proste, bo bardzo często osoby, bo ja bardzo dużo pracuję z osobami chorymi somatycznie i to jest tak, że te osoby nie chcą tak łatwo dzielić się swoimi trudnościami, bo nie chcą obciążać swoich najbliższych, bo martwią się oni po prostu z troski. Więc to też jest ważne, żeby te osoby sięgały po fachową pomoc, jeżeli mają taką możliwość, jest taka potrzeba i nie wstydziły się tego. Całe szczęście, że żyjemy w takich czasach, że korzystanie z pomocy psychologicznej nie jest już tematem tabu, nie kojarzy się z czymś złym, bo bardzo często osoby z pewnymi przekonaniami, że pomoc psychologa to tylko dla nienormalnych, tak mówiąc kolokwialnie. Absolutnie nie. Tak naprawdę każdy z nas na różnych etapach życia potrzebuje jakiegokolwiek wsparcia z zewnątrz. A prawda też jest taka, że my dla swoich najbliższych, nawet tych w cierpieniu, Nie zawsze jesteśmy autorytetem, a bardzo często nie. Chodzi o to, że znając, jest taki mechanizm, znając czyjeś słabości, my tej osoby tak prędko nie posłuchamy, tej naszej najbliższej, jak to samo ta osoba usłyszy z ust obcego człowieka. No to tak niestety jest, bo to później doprowadza do różnych frustracji, że obojętnie ile byśmy niestety nie mieli dyplomów z danej dziedziny, my dla swoich najbliższych nie do końca będziemy tym autorytetem.
I na koniec, w dniu walki z depresją, co pani by chciała powiedzieć chorym i zdrowym?
Żebyśmy byli na siebie uważni, żebyśmy słuchali siebie, żebyśmy mieli dobry kontakt ze sobą samym, w sensie, żeby śledzić, nie bać się tego, że co czuję, co myślę, czego chcę, a czego nie chcę. Obserwować też, co nam szkodzi, a co nam służy. I żeby starać się otaczać jak największą ilością rzeczy, które nam po prostu służą i które sprawiają radość, przy których czujemy się dobrze, bezpiecznie i dodają nam energii, bo potem możemy poznać, że to jest coś dla nas dobrego.
W Polsce z powodu depresji cierpi ponad 1 200 000 osób.